Liczba logarytm przy podstawie 4 z 8 dodać logarytm przy podstawie 4 z 2 jest równa. Tutaj korzystamy z takiego prawa działań na logarytmach, że jak dodajemy logarytmy o takiej samej podstawie, to my mnożymy liczby logarytmowane, czyli te dwie liczby wymnożymy. Czyli to będzie u nas logarytm przy podstawie 4 z 8 razy 2. Czyli mamy logarytm przy podstawie 4 z 16. Niech to będzie x. No i korzystamy z definicji logarytmu. Przypominam, logarytm o podstawie a z b równa się c, wtedy i tylko wtedy, gdy a do potęgi c tej daje nam b. A do c tej daje nam b, czyli w naszym zadaniu mamy logarytm o podstawie 4 z 16 to jest x, czyli 4 do x daje nam 16. 4 do x daje nam 16, czyli 4 do kwadratu. Nasz x jest dwójką, odpowiedź B. I tu jeszcze prawo działań, które wykorzystaliśmy. Dodawanie logarytmów. Logarytm o podstawie a z b dodać logarytm o podstawie a z c przechodzi nam w mnożenie logarytm o podstawie a z b razy c. To można dać w nawias. I takie właśnie działanie tutaj zastosowaliśmy.